Witajcie, z tej strony Rysio. W dzisiejszym odcinku na moim kanale, już chyba w trzecim odcinku, zagramy sobie w Slenditubiss trzy. Troszeczkę to jest za głośne. Dobra, myślę, że dzisiaj dla was z dźwiękiem tam. Nie chciał już mieć dźwięk z giery. I nie wiem, zawalczmy sobie z kimś, tylko nie wiem. Ta mapa jest jakaś duża, no dosyć duża jest. To wygląda na mapę, gdzie może być Tinky Winky. Wow, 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 on szarżuje. Nie, na razie trzeba od niego uciec. Gdzieś na jakąś... Dobra, chyba mam jakąś broń. Gdzie jesteś? Tu. Siema. Kurde. Elektris walnął jakieś. Dobra. Sam mną teraz jest. No podejdź, podejdź. O kurde, to jest za mną. Jest przede mną nawet. No nie, już jest za mną. Czemu on tak się tepa? Walki z tym teletubisiem. Sword nie jest jakoś dobry. Nie jest bardzo jakiś dobry, ale no. Jest dosyć dobry. Ale on mnie zabił. O. Nie zabił. Walnęliśmy mu już pół H P, więc weźmy sobie machine guna jakiegoś. Dobra, jesteśmy tutaj. Myślę, że tutaj nas ten Teletubby się nie dorwie. Znaczy target. Widzę go. No, strzelam. Się zgliczował, dobra. To i tak, skaczemy na dół. O kurde.
Nie. Myślałem, że można przeskoczyć. Dobra. A K M. Dobra, jesteśmy na misji Kooperacja dwa dwa zero zero. Normalnie jesteśmy tutaj wojskowym teletabisiem. Zostaliśmy poproszeni, żeby zniszczyć teletubisia. Tinky Winky. Czemu ty jesteś taki potężny? Powiedz nam, przyjacielu. Powiedz nam też, czemu się tepasz za nasze plecy. Użyj Tinky. Tinky. Tinky, nie dawaj mi krytów za pół H P. Umarłem. Dobra, szybko. Jesteśmy tankiem, jesteśmy total tank. Dusz, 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 dusz. Dobra, wbijamy w ciebie. Poddaj się. To jest nielegalne, co ty robisz. Tak się właśnie pokonuje Teletubisie. Dobra, czekajcie, żeby było bardziej realistyczne, to zmienię sobie kolor i zaraz wrócimy na tą mapę. Dobra, już się tepamy z powrotem na tą mapę. I teraz jestem jak prawdziwy wojskowy tabiś, jak widzicie. Jestem prawdziwy wojskowy tabiś. Wojskowy, wojskowy tabiś, tak. Kowadełko. Bierzemy sobie A K M a, nie wiem, shorta jakiegoś. Nie wiem. I pomagiera trzeba sobie zrespić, tak. Dobra, to będzie... To może być moim pomagierem. Moim pomagierem może być John. Cześć, John. Jak trzymasz się? Widzę, że y, miałeś chyba walkę z kimś. Jak widzę. Zrespmy enemy. A naszym enemy będzie te coś. Ej, kolego, dawaj go, dawaj go. Tnij go. Ja ci pomogę z A K M-a. To jest walka. Dobra. Dobra, jesteśmy wojskowy teletubiś. Wjeżdżamy tu. Hopa. Wbijaj. Wow. Nie ma go.
Tabisiu Johnie! A! Dobra, Tabiś John może bez nas nie przetrwać, więc trzeba wziąć sobie szybko tego pana. Gdzie oni są? Lecimy pomóc im. Nie możesz zginąć! Zostaw go. Dawaj go, wal go, wal go, wal go. Wow, wow, wow. Uważamy. Pomagam ci. Reload. O nie, atakuje mnie. Zrobię swoją furię. Nie, jak low H P mam, nawet low mam. Nie, John, masz mało H P. Myślę, że jesteśmy tutaj ostatnim teletabisiem, który tutaj przyszedł na tą wojnę. Nie, zabił Johnnego. Jak mogłeś? Jak mogłeś zabić Johna? Szybko, potrzebujemy własnej armii. Szybko. Potrzebujemy naszej armii. A! Walcie go! Dobrze, dobrze. Chodźcie. Armia, armia. Come on. Nasza armia nas olewa. Najgorzej. Dobra, ty... Co to jest? O tak! Nasza armia nawet idzie. Come on, a!
Dobra. Jesteśmy prawdziwą armią. Dobra, lecę pomóc dla naszej armii. Nasza armia może nie przeżyć tego. Ale zobaczymy, czy przeżyje. Mam nadzieję, że to nie uwzględnia praw autorskich. Zabijcie go! Dobrze! Enemy kolejny. Oto jest Lala i... A! Dobra, uwaga, jaka broń? Dobra, niech będzie. R P G lecimy do nich. Nie tak. Nie trafiłem. Nasza armia chyba umarła cała. A nie. Katana. Snajpa. Dobra, reload. Nie myjesz zębów. Umyj się w końcu. Dobra, trzeba na nich lecieć. Pomogę ci. A! Dobra, lecimy na nich. Mam R P G. To jest totalnie najgorsza broń w całej grze. Niby dobra, ale tak naprawdę jest to dobra. Nie, pomagier zaraz umrze. Trzeba mu pomóc. Walę R P G dla giganta. Nie! Lala! Lala idzie po mnie! Zostaw mnie! Bo trzeba pomagiera nam lepszego niż tamten gościu. Potrzeba nam Johnny'ego i Boba. Dawajcie, John Bob. Trzeba ją rozwalić. Dawajcie, no ma low H P. Dobrze, dobrze.
Co za epickie walki teletubisiów. Ej, czemu wy tu kampicie? Mam jeszcze jednego enemy, albo nie wiem. Dobra, teraz czas na coś potężnego enemy. Myślę, że pan Piła. Myślę, że będzie potężny. No na pewno. Gdzie on jest? Gdzie jesteś? Pan Piła. Nie. Dobra. Jesteśmy w nowym mieście. Tutaj mamy nadzieję, że to miasto nie będzie opętane tak jak tamte. Wygląda, jakby tutaj już był jakiś Tinky Winky. Tu, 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 tu. Let's go! Tinky Winky! Dobra. Tym razem będzie lepiej. Namierzam. Strzelam. Nie trafiłem. A, a.
Send out the search party, send out the search party for me. And
Idziemy, idziemy. To jest moja armia teletubisiów. O, o, o. Meraj! On maloła, dawaj go! Z tą piły. Dobrze! Dobra, to teraz my bierzemy jego piłę. Wielki gigant. Ale tu zielono jest. Szybko, latarka. Zieloność, zostaw mnie. Dobra, wychodzimy. Mam problemy z tą gierką, że jak jestem w jakimś ciemnym miejscu, to właśnie takie coś się dzieje. Nie wiem, od czego to zależy. Ale co najmniej mam w końcu te Slendytubisie trójeczka.
Co może być enemy? Ty możesz być enemy. Kolego, zostaw mnie, okej? Dobra, to mamy dalej piłę Tinkiego Winkiego, znaczy Tinkiego Winkiego, Dixiego. O, widzę, że pokonaliście enemy, ale myślę, że tego już nie pokona. Bo to jest Joe. Dobra, John jest bardzo potężny, jak widzę. Lecę na niego. Dobra. Jak oni w ogóle z tych pił go w ogóle mają? Ile oni w ogóle mają H P? Jak zwiększyć H P w tej grze? Napiszcie mi w komentarzu. A ja lecę na niego. Od tyłu go wezmę. Myślę, że yy, na blisko nie jest z nim dobrze. Weźmy sobie A K M-a. Gdzie on jest? Nie! To nie może się tak skończyć! A jednak się tak skończyło. Nie wiem, wezmę sobie spektatora na chwilę. Zobaczmy tą epicką walkę. Okej. Kto tutaj wygrał? Wow, wow, wow. Enemy zresztą. Versus. Tutaj idzie nasz kolega wielki. Tutaj ten idzie i... Ale mu walnął. Ale im wali, ale mu wali błędnie. Tutaj pan Rakietaman widzę, że on tutaj pomaga od tyłu. Chyba niedługo umrze. Więc się zobaczy. Na razie nasz gigant walczy z, z tym panem. Tutaj wali mu mocno z pięchy. Tutaj jakieś ataki mu wali. Dawaj go. Tak, dobrze. Jeszcze ostatni strzał. Dobrze. Pokonałeś go. Teraz musisz pana Rakietamena. Rakietaman nie wie, co się totalnie dzieje. I?
Umarł. A teraz zresztą tutaj bardzo potężnego, potężnego pana. Jak widać, tutaj Tinky leci na niego. Wali mu. Ale ten robot jest bardzo silny, jak widać. Więc trzeba zrespić kolejnego gościa. Oto jest Franek. To jest Franek. Franek tutaj idzie. Franek się teleportował. Nie wiem, co on robi, ale leci. Tutaj wjeżdża do budynku i atakuje pana robota. Jak widać tutaj. Idzie dalej na niego. O, tutaj. O, ale go wali. Co za muzyka. Już ten robot ma mało H P. Ale nasz gigant też ma bardzo mało. Dobra, tutaj już walka przeniosła się poza budynek. Jednak znowu się przeniosła do budynku. Tutaj co za ataki. Idzie. Jako John. My też. Bądźmy Johnem. Nie bądźmy. Bądźmy... Kim by tu być? Żeby im pomagać. Dobra, bądźmy Tinky Winky. U. Halo, gdzie to jest jakiś potężna bitwa? To Tinky Winky. Lecimy do nich. Wjeżdżamy do budynku i... Czy ty w ogóle się da atakować? Nie wiem otóż. Czy ja w ogóle mu zadaję jakiś damage? Więc spamię w B. Zobaczę, czy to coś mu zadaje. Zabiliśmy robota. Mhm.
Bądźmy enemy. I pójdźmy na, na nich dwóch. Idźmy. O, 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 już nas atakuje. Ho, chcesz? Masz z piły motorowej. Atak numer dwa. Jest numer jeden. Teraz tyk z piły. Tyk. Numer dwa. I uciekamy. Numer jeden. I numer dwa. I atakujemy go z piły. I leży. I strzelamy dwójkę. A, nie to. Jedyneczka. Hej, dwójeczka. I piła motorowa. Znowu piła motorowa. I jedynka. I dwójka. I bzz. Dobra. Walimy go.
Send out the search party.
Dobra. Widzowie.
Send out the search party.
On ma totalnego loła. Możemy go pokonać.
And
My też nie mamy za dużo, ale spróbujmy. O nie, tepnął się, tepnął się. Chodź, zaraz zostaniesz pokonany. Haha, pokonaliśmy go. Jak widać.
So where run away, flashing lights, the chase is come.
Kogo możemy zrespić? Możemy zrespić siebie. No co, chcesz się bić? Masz tutaj z piły motorowej. Nara. Co za robot mały. Nara. Jakiś armia. Co myślisz, że mnie pokonasz, armia? Haha. Dobra, zrespimy poważnego przeciwnika. Jesteś poważny? Zobaczmy. Uuu, jesteś poważny. Atakujemy go.
Dobra, tyk. Tyk. Idziesz? Chodź. No, chcesz się bić? I jedynka. Bum. I masz low H P i... I pokonany. I zrespimy się z powrotem w siebie. I postrzelajmy się z teletubisiem. Zostawcie mnie. Powiedziałem. Reloaduję. Jeszcze jedną dozę? No, ha. Dobra, to by było na tyle z tego odcinka i pa pa.